Zobaczyłam, że bardzo wiele zachowań, które my robimy, widzę to w pracy z moimi klientami na co dzień i na sesjach indywidualnych, i na warsztatach, i gdzieś tam na, na różnego rodzaju szkoleniach, że ludzie wykonujemy codziennie pewnego rodzaju zachowania, które niestety mogą nas kompletnie przyblokować, sabotować nasz dalszy rozwój i pomimo tego, że często mamy wrażenie, że wkładamy w naszą pracę, w nasze życie zawodowe bardzo dużo wysiłku, że dużo pracujemy, że rozwijamy się, wydaje nam się, że idziemy z różnymi tematami do przodu, to jednak są pewne działania, zachowania, jakieś automatyczne reakcje, które nam wchodzą na co dzień, które powodują, że nam jest ciężko iść dalej, że nam jest dużo gorzej zrobić ten krok do przodu, który nas może przesunąć w realizacji.